Co to była biała suknia? Oczywiście symbol niewinności. Po prostu pan młody stał po weselu i mówił, proszę państwa, wszyscy myślicie, co jest to pod tą białą suknią, ale tylko ja będę to widział. A figusa, koledzy, a figusa, ona jest moja i nikt tego nie zobaczy. Dzisiaj natomiast łamie się wstyd. Ja już jak Polska długa i szeroka widzę te fotografie w gablotach zakładów fotograficznych. Łamie się wstyd i to się staje bardzo niebezpieczne. Oczywiście wstyd może pójść w drugą stronę. Ja znałem takiego młodego górala, który taki chłopczyk, jak się rozbierał, to kota wyrzucał z łazienki. Bo to było zagrożenie dla jego wstydu, ale słuchajcie, chcę powiedzieć, że szatan jak cię chce zniszczyć, pierw ci musi wyłączyć twoją barierę ochronną, żebyś się stał bezwstydny, żebyś się przestał wstydzić.
Książka już dostępna na RTCK.